Cześć, witajcie! Dzisiaj wyczekiwany przez wielu odcinek o gnojówce z pokrzyw, o tym, jakie proporcje robić z gnojówki z pokrzyw oraz o tym, do czego wykorzystać gnojówkę z pokrzyw. Powiem Wam też o tym, jakie gnojówka z pokrzyw ma właściwości. Także chodźcie, wyciągnę ten śmierdzący worek z beczki i zaczynamy. Ta beczka była nakryta włókniną, po to, żeby właśnie nie latały tutaj żadne muszki. Jak widzicie, ma już taki brunatny kolor, ma już jakieś 3 tygodnie, więc na pewno już jest gotowa do użycia. Co roku pokrzywę właśnie wkładam do tego worka, żeby nic mi nie pływało. Na razie jeszcze te pokrzywy tam w środku zostawię, a później wezmę je, wyciągnę i wrzucę na kompost. Pierwsza właściwość pokrzywy, o której rzadko się mówi, to to, że pokrzywa w swoim składzie zawiera na przykład kwasy mlekowe, flawonoidy i te wszystkie tam różne składniki, które wspomagają rozkład kompostu. Także z gnojówki z pokrzyw, jak wyciągacie te wszystkie pokrzywy, czy jak nawet Wam zostanie gnojówka z pokrzyw i nie macie już do czego ją zużyć, śmiało rzucajcie ją na kompost, bo ona wspomaga to, że ten kompost szybciej się przerabia. Prawidłowo zrobiona gnojówka z pokrzyw ma taki zielono-brunatny kolor. Jeżeli robiła się w takich właśnie ciepłych, słonecznych dniach, to wtedy będzie właśnie tak bardziej zbliżony ten kolor do brunatnego. Jeśli gnojówkę zrobiliście wczesną wiosną, to ona wtedy będzie miała taki ciemnozielony kolor, bo wszystko zależy od tego, w jakiej właśnie ona temperaturze sobie fermentuje. Świadectwem tego, że gnojówka z pokrzyw jest już gotowa, będzie to, że przede wszystkim ma już taki ciemnozielony albo brunatny nawet kolor. W zależności od tego, w jakiej temperaturze sobie fermentowała, to będziemy mieli w chłodniejszych właśnie ciemnozielony kolor, albo w cieplejszych dniach taki brunatny. Dodatkowo przestała już się pienić. No i co najważniejsze, śmierdzi, po prostu śmierdzi. Przygotowałam sobie konewkę i litr właśnie tej gnojówki. I do tego wszystkiego wleję właśnie wody. Aż się spieniło przez tą wodę. Gnojówka z pokrzywy proporcje. Słuchajcie, przyjęte jest, że gnojówkę z pokrzyw do podlewania rozrabiamy w 1 do 10, czyli 1 litr gnojówki z pokrzywy na 10 litrów wody. Ale to wszystko zależy od tego, w jakich proporcjach zrobiliście swoją gnojówkę z pokrzyw. Jak widzieliście na poprzednim filmiku, na kilogram pokrzywy dałam litr wody. Jeżeli wasze pokrzywy były włożone do większej ilości wody, no to wtedy proporcje do podlewania tej gnojówki już gotowej musicie sobie też trochę zmienić. Gnojówka z pokrzyw, proporcje do opryskiwania. Słuchajcie, najlepiej jest rozrabiać delikatnie, a powtarzać częściej, czyli rozrobić naszą gnojówkę 1 do 20, czyli 1 litr gnojówki na 20 litrów wody. Dodatkowo, żeby ten cały płyn lepiej się trzymał na roślinie i żeby tak szybko nie spłynął, warto jest dodać jedną łyżkę jakiegoś mydła potasowego, czy po prostu płynu do naczyń.
<clears throat> Wtedy ta gnojówka lepiej oblepi tą roślinę, no i oczywiście ten oprysk wtedy będzie skuteczniejszy. Pamiętajcie, że naturalne środki do ochrony roślin nie są tak silne jak te wszystkie środki chemiczne, więc z reguły jest tak, że te zabiegi będziemy musieli powtarzać częściej. Na przykład gnojówka z pokrzywy jest dobrym środkiem do walki z chorobami grzybowymi pomidorów, czy mączniakiem rzekomym i prawdziwym. Tylko że ona jest świetna, ale do zapobiegania tym chorobom, nie do walki z nimi. Jeżeli na wasze pomidory czy ogórki wejdzie już ten mączniak, to lepiej jest go opryskać już środkami takimi kupnymi. Chyba że zauważycie, że to jest dopiero początek choroby. Wtedy trzeba co kilka dni ten oprysk powtarzać, no i wtedy on faktycznie zadziała. Jeżeli na przykład będziecie opryskiwać swoje róże gnojówką z pokrzyw, to pamiętajcie, że ten środek jest słabszy. Jeżeli na tej róży jest naprawdę bardzo dużo mszycy, to warto tym środkiem opryskiwać nawet co 2 dni. Patrzeć, obserwować, czy ta mszyca już tam ginie, czy jeszcze nie. Jeśli nie, no to po prostu powtarzać do skutku. A następnie całą różę spryskać wodą od góry, żeby właśnie nadmiar tej gnojówki i tego wszystkiego nie przeniknął tak przez liście mocno, tylko żeby właśnie spłynął sobie do korzeni i tam ta róża już sobie pobierze to, co tam jeszcze z tego oprysku zostało. Co można podlewać gnojówką z pokrzyw? No słuchajcie, bardzo dużo rzeczy. Przede wszystkim gnojówką z pokrzywy możecie podlewać wszystkie krzewy, drzewa ozdobne, drzewka owocowe, warzywa, kwiaty. Gnojówka z pokrzywy ma bardzo dużo azotu, więc jest naprawdę dobrym nawozem na wiosnę, żeby właśnie popędzić te wszystkie rośliny do wzrostu, a dodatkowo wzmocnić je i zapewnić ochronę przed różnymi chorobami czy szkodnikami. Gnojówką z pokrzyw nie warto podlewać kapusty, fasoli, bobu i marchwi, ponieważ one jakby za dużo pobierają tego azotu do siebie i no po prostu one szybko rosną <laughs> i szybko je zjadamy, więc tego azotu tam jest w nich później za dużo. Opryski w zasadzie możecie robić na wszystkie rośliny, które właśnie chcecie uchronić przed chorobami grzybowymi, czy przed różnymi tam mszycami, czy przędziorkami. Dlatego proporcje 1 do 20, opryskiwacz i możecie pryskać surfinie, drzewka owocowe, żeby zabić mszycę, czy róże, czy koperek, na którym siedzi mszyca. Możecie też pryskać właśnie te kapusty i fasolki, bo to, że nie można ich podlewać, to jedno, a to oprysk jakby już ma mniejsze stężenie, jest wtedy środkiem dolistnym i już ta kapusta czy fasolka tego azotu z liści już nie pobierze aż tyle.
Bo bardzo często też właśnie u nas na działkach fasolka ma mszycę, no i wtedy bez zastanowienia po prostu robię roztwór 1 do 20 z gnojówki z pokrzywy, trochę płynu do naczyń i idę z opryskiwaczem. Także chodźcie, gnojówką z pokrzyw co roku podlewam właśnie pomidory, ogórki, cukinie, dynie i oczywiście papryki. Jednocześnie się wzmocnią, zapewnię im większą siłę do walki z chorobami. No i oczywiście gnojówka z pokrzywy zadziała jak nawóz z tym azotem i całą resztą różnych składników. Pamiętajcie też o tym, żeby gnojówką z pokrzywy pryskać z wiatrem, nie pod wiatr, bo jednego roku właśnie tą gruszkę chciałam opryskać, opryskiwałam ją i ten cały wiatr z tą całą mgiełką poleciał na mnie i musiałam po prostu natychmiast jechać do domu się wykąpać, bo nie szło wytrzymać, po prostu nie szło wytrzymać. Podlewałam, nabierałam tą gnojówkę w rękawicach i mimo tego, że ją myłam, po prostu czuję, jak one śmierdzą non stop. Także gnojówka z pokrzywy jest świetna, no ale swój zapaszek ma. Często też pytacie, jak często i ile podlewać z gnojówką z pokrzyw. Słuchajcie, ja leję tak, żeby była przynajmniej szklanka na roślinę i podlewam raz w tygodniu, czasami dwa, w zależności od tego tak naprawdę jak szybko obsychają te rośliny. Jak widzicie, moja róża jest w opłakanym stanie. Na szczęście tylko ta górna część róży, dolna jest silna i zdrowa. Róża oprócz tego, że ma zieloną mszycę, na szczęście zielona mszyca jest bardzo łatwa do zlikwidowania gnojówką z pokrzyw, no ale też wszedł mączniak. Ciekawa jestem, na ile właśnie ta gnojówka z pokrzyw da radę pozbyć się tego mączniaka. Dobra, robimy oprysk. Gnojówką z pokrzyw oczywiście możecie pryskać też na balkonach czy tarasach. Tylko pamiętajcie o tym, że ona po prostu śmierdzi. Ale jak się piernie, to też śmierdzi, ale w końcu się wyśmierdzi. Także czasami trzeba po prostu zatkać nos, przeczekać jeden dzień, aż żeby to po prostu wszystko wywietrzało. Jeżeli opryskacie gnojówką wieczorem, to rano już nie będzie żadnego zapachu. Gnojówką nie jest dobrze pryskać właśnie w taki słoneczny dzień, no ale dla filmiku nie mam innej możliwości, <laughs> żeby wieczorem nagrywać, bo będziecie narzekać, że jest słaba jakość. Roślinę przy opryskiwaniu opryskujemy z każdej strony dokładnie, żeby wszędzie ta gnojówka dotarła. Najlepiej właśnie ustawić sobie na taką mgiełkę i zrobić to dokładnie z każdej strony. Gnojówka z pokrzyw jako środek naturalny nie ma okresu karencji. Także możecie opryskany koperek <laughs> zjeść za kilka dni, jak tylko spadnie z niego mszyca.
Tu Wam się szybciutko pochwalę, że już trytoma wypuściła pierwszy pęd kwiatowy, a jest ich tutaj od groma. Także jeszcze trochę i Wam będę się chwaliła moją piękną trytomą. Jak widzicie, mój bób ma się dobrze i nie ma żadnych oznak mszycy. No może za wyjątkiem właśnie odkryłam, że jednak <laughs> ta mszyca chce tutaj wejść. Także jeżeli zobaczycie, że wasze liście od bobu już tak zaczynają się trochę skręcać, to jest to znak, że natychmiast trzeba zacząć pryskać na mszycę, bo tą czarną mszycę zabija się trochę gorzej niż tą zieloną, także trzeba ten oprysk powtórzyć częściej, co kilka dni. No i znowu spryskujemy całą roślinę, szczególnie w te miejsca skręcone, żeby tam ten oprysk wpłynął. No i lecimy. No i też jak tylko zauważycie, że zaczyna Wam się skręcać koperek, to opryskajcie go też gnojówką z pokrzyw, właśnie rozrobioną 1:20, bo inaczej zacznie się Wam skręcać i nic z niego nie będzie. Tak jak też mówiłam, gnojówką z pokrzyw można opryskiwać kapustne, dlatego moją kapustę pekińską, zobaczcie, ma takie dziurki, ewidentnie jest przez coś podgryzana, nie jest to ślimak, bo ślimak by nie robił dziurek, tylko by po prostu zjadł większą część tego liścia. A dodatkowo ja mam wszystkie ścieżki wysypane zrębkami, więc one jakby, <laughs> no, ślimaki nie lubią po nich chodzić, więc nie mam problemu w skrzyniach ze ślimakami. Także opryskam tutaj to wszystko i nakryję w końcu siatką, którą już kupiłam <laughs> 2 tygodnie temu i wciąż nie miałam czasu, żeby właśnie je tutaj ponakrywać i zabezpieczyć przed tymi wszystkimi motylami i innymi owadami, które lubią kapusty. Mam nadzieję, że namówiłam Was do tego, żeby zrobić swoją gnojówkę z pokrzyw. Możecie ją przelać później z tej pokrzywy i po prostu przelać sobie do słoików, zakręcić je i schować tutaj w chłodne miejsce gdzieś na działce albo po prostu postawić wiadro przecedzonej gnojówki w cieniu. Może stać spokojnie nawet kilka miesięcy, nic się z nią nie stanie. Ale wiadomo, że warto zrobić co jakiś czas sobie nową, świeżą i tak, żeby właśnie starczało nam na cały sezon. Nadmiar, nie zapomnijcie, wylewamy na kompost, bo kompost wtedy się nam łatwiej rozkłada. W opisie tego filmiku umieszczę Wam link z przekierowaniem do mojego bloga, na którym znajdziecie właśnie wpis poświęcony gnojówce z pokrzywy. Zdrówko!